Dzisiaj. <coughs> Sorry. Okej, muszę wam powiedzieć o pewnej ważnej sprawie. Otóż mój nick został wymyślony losowo, tak sobie pomyślałem. <clears throat> Gdy wyszukacie na YouTube Supek, wyskoczy inne typo. I pomyślałem, że spryciula wymyślił nick taki jak ja 3 lata przede mną. <clears throat> Ale jak odwiedziłem Urbana w Radu i się trochę tam nudziliśmy i wyszukaliśmy Supek, okazało się, że to jest nazwisko. Tamten gościu ma prawdopodobnie takie nazwisko. Ja nie mam takiego nazwiska, no. <clears throat> Tylko se tak wymyśliłem. Przepraszam, że was myliłem. Żegnam. Pa, moje słupenski.